Jeśli chodzi o cobota, napiszemy sobie teraz program dla takiego elementu. Jeśli chodzi o przyrządowanie, już wstępnie element jest ustawiony, złapany. Ja sobie to jeszcze tutaj w niektórych miejscach popoprawiam. Tutaj brakuje mi elementu, żeby jeszcze złapać z drugiej strony, żeby mi się to za wysoko nie podnosiło. Czyli to tak usztywnimy ten element cały. Prosto przyrządowanie. Tutaj akurat, jak widzicie, moglibyśmy te kątowniki mieć niższe, czyli na jedno oczko. Dużo łatwiej by wtedy było programowanie, bo tak będziemy musieli się poruszać między tymi elementami. Natomiast zobaczymy, jak to będzie też wyglądało. Otwieramy nowy program. Call 2. Tak jak mówiłem, elementy są związane, próbne elementy dla kolejnictwa. Można to powiedzieć, że to jest prototyp, spawanie na robocie współpracującym. Tu chyba mam wszystko. Elementy są zbazowane. Bazą będzie w tym momencie te dwa elementy tutaj jest jakby z czoła i z tej strony. No i tu, czyli jak potem element wyciągniemy z tych dwóch jakby elementów, które nam tutaj trzymają, tak, będziemy mogli sobie najprawdopodobniej to bazować. Będą mniejsze elementy, krótsze, to będziemy sobie bazować w tych dodatkowo jeszcze miejscach. Czyli mamy program nazwany, czyli otworzyliśmy program, zapisaliśmy go, no i piszemy teraz program. Jak widzicie, mamy tu do celów takich właśnie programowania pierwszej sztuki przygotowany element, jest to nam ułatwia pisanie programu, a następnie potem już wymieniamy to na końcówkę prądową. Jeśli chodzi o gatunek materiału, jak tutaj jest spawany, to jest stal S355, S235, rura najprawdopodobniej S235, 235, no to mówię, no drut zwykły, drut G3S1, to mówię zwykły, to standardowy klucz, drut, jaki najczęściej jest używany dla tej stali. Można używać też drutu G4S1. Jak widzicie, tu mamy kolizję, musimy coś z tym zrobić, bo jest element tutaj, no będzie nam blokowało przy programowaniu. Ja to tak skaczę. Nie wiem, czy z drugiej strony to coś da, bo to i tak będę miał kolizję. Złapiemy to w tym miejscu po prostu, gdzie element na pewno nie będzie kolidował. Sobie złapiemy drugą stronę.
O, tak sobie to złapiemy. Tu nam to nie będzie kolidowało. Dobra, element już mamy. Czyli wykonujemy pierwsze spoinę, czyli mamy miejsce jakieś tam bezpieczne. Punkt point to point. Teraz dojeżdżamy do miejsca, gdzie wstępnie mamy rozpocząć proces spawania. Będą to ruchy szybkie. Teraz dojeżdżamy do miejsca spawania już bezpośrednio, czyli gdzie rozpoczniemy spawać. Jak widzicie, końcówka, którą sobie przygotowaliśmy, ładnie jest w naroże. Tak, zapisujemy punkt B, czyli to jest spawanie po linii prostej. My to mamy tak zapisane, natomiast można to sobie zapisywać, te punkty można sobie po prostu samemu przypisać w programie. Przesuniemy to. O, nacisnąłem przez przypadek punkt B. Ten jest dobrze, czyli teraz sobie jeszcze delikatnie to przesuwamy tu w tą stronę. Całą tą obsługę taki dokładnie można sobie to robić tutaj na urządzeniu. Jak widzicie, można sobie to przesuwać o osie X, Y, Z, o miarę, jaką tu podaliśmy. Teraz mamy, jak widzicie, 289, czyli przesunięcie by było w zależności, w którą oś by my wybrali, o 289 mm. Damy tak no 15, natomiast nie będziemy tego używać, tak jak mówiłem, to jest tylko tak dla celów informacyjnych, czyli punkt B, mamy punkt B, czyli zakończenie spawania. Odjeżdżamy gdzieś tak miejsce bezpieczne, punkt A. Teraz sobie przejedziemy do kolejnego miejsca, gdzie chcemy wykonać spoinę. Teraz sobie obrócimy palnik, całe ramię cobota. Punkt A. Ja tak używam punkt A, B, natomiast to jest point, A to jest u nas point to point, B jest to linia, C mamy akurat po łuku, więc może być to takie mylące, natomiast to mówię, to jest do, jak to się mówi, przyzwyczajenia, natomiast do celów takich wstępnie pokazania, o co chodzi. To mówię tak, tu mamy ten punkt, o, punkt dojazdowy bardzo szybki. Można powiedzieć bardzo szybki, to sobie jak ustawimy w programie, to tak będzie bardzo szybki. I teraz sobie nacisnąłem, jak widzicie, znowu przez przypadek linię, a na mnie na tym nie zależało.
Dojeżdżamy do miejsca rozpoczęcia spawania. Mamy rozpoczęcie spawania. Teraz mamy punkt B. Teraz będziemy chcieli wykonać, jeśli chodzi o funkcję spawanie po łuku. Mamy to zapisane na literce C, czyli dojeżdżamy do pierwszego miejsca, czyli gdzieś tu sobie to ustawimy. Tak. Teraz naciskamy C. Zobaczycie na monitorze informację. Prosi o kolejny punkt. Czyli teraz musimy dojechać do zakończenia spawania. Teraz musimy tutaj uważać, jak widzicie, i musimy jednak ten element ściągnąć, bo nam to przeszkadza. Tak wszystko mówię, to jest... Trzeba to w innym miejscu może gdzieś złapać. No, nie będziemy tego tak łapać. O, jest to wystarczająco sztywne. Dobra. Czyli mamy, o, przekroczyliśmy, jak tu zobaczycie, granicę osi. Każda granica ma swoją tam jakąś oś. Tutaj, jak widzicie, przekroczyliśmy limit. Musimy troszkę cofnąć. I jeżeli naciśniemy teraz C, będzie informacja, zakończyliśmy łuk, czyli z sukcesem. Teraz odjeżdżamy znowu gdzieś w miejsce bezpieczne. A. Obracamy z punkt A. Czyli gdzieś tak dojedziemy gdzieś w pobliże, czyli gdzieś w pobliże miejsca spawania. Punkt A. Teraz sobie to jest początek spawania, czyli B. Wykorzystamy funkcję łuk, czyli tak jak na początku, w wcześniejszym miejscu to było. Tu mamy C. Informacja jest podać jeszcze kolejny punkt. I damy tutaj punkt C. Teraz sobie zrobimy po linii prostej. Punkt B. No i znowu po łuku. Czyli wybieramy w tym u góry punkt C.
C, czyli jeszcze jeden punkt potrzebujemy do tego. Jak widzicie, znowu przekroczyliśmy limity, musimy cofnąć, czyli gdzieś tu, punkt C. Teraz musimy odjechać od punktu, dlatego że tą spoinę musimy wykonać w innym przejściu. To można by sobie zaprogramować, natomiast my to robimy tak. Punkt A, prosto. No i teraz znowu tu gdzieś punkt A. Czyli tam, gdzie tutaj zakończyliśmy tutaj spawanie, teraz sobie dojedziemy i element zakończymy. Muszę już to jest z tyłu popatrzeć. Wszystkie te rzeczy można tak samo wywoływać z tableta, więc nie ma z tym problemu. Teraz dojeżdżamy do punkt B. Tutaj ten początek i zakończenie spawania. Punkt B. Odjeżdżamy i spróbujemy teraz zrobić jeszcze tą spoinę. Jakoś minąć te wszystkie przeszkody. Tutaj jest naprawdę przeszkód mamy dużo, ale spróbujemy. Jak widzicie, element jest w dużo miejsc chwycony. Elementy powinny być dużo niższe, żeby to było łatwiejsze. No to ja mówię, no, próbujemy nawet przy takim trudnych dojściach wykonać cały ten proces spawania. Dajemy teraz punkt B. Chcemy teraz wykorzystać funkcję łuk. Czyli teraz sobie tutaj dojedziemy do samej góry. Jak widzicie, już to jest coraz mniej miejsca mamy, ale coś tu kombinujemy. No i widzicie tutaj, no, może być kolizja, ale to spróbujemy jakoś to. Może się uda. A jak się nie uda, to poprawi się na innym oprzyrządowaniu. Funkcja C. No i teraz spróbujemy pierwsze odjechać w tą stronę jako bezpieczną.
I tutaj bezpieczną. Jedynym miejscem, który uważam, że może być jakaś kolizja, będzie to w tym otoczeniu. Związane jest to z tym elementem i z tym. Już nie chcę tego teraz ściągać. Zostawimy tak jak jest. Jest tu dużo elementów, miejsc, gdzie wykorzystywać funkcję łuk po linii prostej. W następnym odcinku pokażemy Wam, jak już po uruchomieniu tego programu będzie, jak element będzie też spawany. Czyli zapraszamy na kolejny odcinek.